A rozjemczynią tego pojedynku będzie sędzia Paulina Bońkowska.
No to ruszamy.
Wziął ten pojedynek na zastępstwo, ale miał wiele czasu. Mniej więcej sześć tygodni przed tym starciem przyjął ten pojedynek. Już dobra próba wysokiego kopnięcia w jego wykonaniu.
W normalnej pozycji zaczyna to starcie w klasycznej Souhail. On lubi walczyć też z Mańkuta, jest oszukanym Mańkutem, podobnie jak właśnie Salahdine Parnasse.
Obaj lubują się właśnie w walce w stójce, ale ja pozwoliłem sobie zadzwonić do trenera Bartosza Jezierskiego. No i są naszykowane specjalne techniki właśnie parterowe podobno w wykonaniu Geburka, no bo ta stójka rzeczywiście może się wydawać pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale ta eksplozja, jaką ma Francuz, naprawdę jest okazała. Trzeba uważać, te ciosy będą ważyć. Wow.
No widać, panowie ewidentnie zaczęli od robienia obrażeń.
O. Przyjął, przyjął na tułów w tym momencie Geburek, skrzywił się od tego ciosu lewą ręką, a zaraz potem dołożył jeszcze kopnięcie Kaoutchen. Trudny moment dla Polaka.
Ale mocno i przede wszystkim ta zmiana pozycji w wykonaniu Francuza, kiedy był ustawiony w mańkucie, robotę robiła lewa noga, teraz przestawił się na pozycję praworęczną i sypie boksem.
Jest piekielnie szybki Kaoutchen w tych pierwszych sekundach i świetnie trafia lewym.
O!
Geburek na deskach, podnosi się Polak, nie śpieszy się Francuz.
Jest duże wyrachowanie osiemnastolatka z Francji. Naprawdę nie,
Ewidentnie Francuz dyktuje tutaj tempo walki.
niewzruszony po tym knockdownie, który zaserwował Polakowi.
Pojawiło się spore rozcięcie pod lewym okiem Krzysztofa Geburka.
Świetnie, wyczekał, jest gotowy tak naprawdę na wszystko. Wszystko widzi i poluje. Jest na polowaniu Souhail Kaoutchen.
Dobrze, stara się pracować lewą ręką Geburek, ale znów skraca dystans i wchodzi Kaoutchen.
O, tornado kick rodem z taekwondo w wykonaniu Kaouchena. Ciekaw jestem, kiedy zobaczymy te zapasy, które miały być implementowane przez zawodnika Czerwonego Smoka.
Pięknie, teraz prawie no błyskawiczny jest Kaoutchen, znowu zachwiały się Geburek.
Ależ mocno bije i po raz kolejny trafia to lewą, to prawą ręką, teraz latające kolano.
Genialna akcja, łokieć.
Tam z tyłu widzimy właśnie Salahdina Parnasa, który dopinguje jeszcze Kaouchena. Świetna akcja, poleciał na ziemię Geburek, jeszcze sędzia stara się.
Piękna, wyrachowana egzekucja. Tak właśnie wyglądał ten pojedynek w wykonaniu Francuza. Mega forma, mega talent.
Niesamowita,
No,
niesamowita dyspozycja Kaouchena.
I oklaski od Salahdina Parnasa, oklaski od Acza.
trzeba się bacznie przyglądać.
No występ fenomenalny, profesor Kaouchen. Coś niesamowitego, wyglądał od pierwszych sekund na zdeterminowanego i przede wszystkim na ustawionego idealnie do tej walki. Robił co chciał w stójce i błyskawicznie rozprawił się z Krzysztofem Geburkiem.
To, co najbardziej rzuciło mi się w oczy, nie wiem jak ty, Marcin, to widziałeś, to właśnie ta różnica w szybkości, ale wszystkim jaki spokój. Zwróćcie Państwo uwagę, zwód dwukrotnie lewą ręką zapolował cios na korpus, a potem jeszcze dołożył jeszcze jeden, ach, wprost na ciało Polaka. I to był koniec.
Tak, ewidentnie, ewidentnie dzisiaj bardzo dobra dyspozycja, był bardzo eksplozywny, robił obrażenia, yy, od początku dyktował warunki tej walki, narzucił presję, cały czas yy, siedział na Geburku, nie dawał mu wytchnienia i skończył to w pierwszej rundzie.
Musiała.
rundzie. Bezbłędna forma dzisiaj Francuza.
Warto również zwrócić uwagę, jak wyszkolony jest to zawodnik. Oczywiście widzieliśmy tutaj tylko stójkę, ale praca z dwóch pozycji, kiedy ustawiał się w pozycji leworęcznej. Tam była naszykowana lewa noga. Teraz jeszcze oficjalny werdykt.
Ladies and gentlemen, in the first bout of X T B K S W one thirteen, we had Souheil Kaouchen and Krzysztof Geburek. Ref Paulina Bońkowska stopped the fight after two minutes fifty-three seconds of round number one.
Ladies and gentlemen, your winner by T K O, Souheil Kaouchen.
I can let the rap until I sitting back. I can post my life up on the internet. I got Glock around, I ride around.